Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku tutaj opowiem Wam o takim problemie, jaki występuje nieraz przy próbie połączenia konsoli PlayStation 4 z internetem. Powiem Wam tak, na 10 przypadków, takie to tam do mnie się zgłaszają tutaj, że o pomoc z połączeniem tutaj konsoli PlayStation 4, z konfigurowaniem tutaj internetu, są 3-4 przypadki, w których winą jest tutaj nie konsola albo konfiguracja danego użytkownika, tylko winą jest kabel. Powiem tak, ostatnio pomagałem tutaj jednemu takiemu tutaj koledze tam z internetu i ustawialiśmy wszystko, konsolę, pięknie ustawił, no po prostu ja mu ustawiałem to jest z komputera zdalnie jego cały router, ustawiłem wszystko, skonfigurowałem, on podłącza wszystko i no i nie chodzi, w ogóle nie może nawiązać tutaj połączenia z internetem. No i tam głowiliśmy się prawie no 3-4 godziny i no ja się pytam, no kabel masz dobry? No kabel mówi, no kupiłem, no ile kabel ma? 1-2 dni, kupiłem nowy kabel. No to kabel, błąd kabla no wykluczyłem, ponieważ no, nowy kabel powinien wszystko tutaj ładnie chodzić. No i okazało się, tam spróbowaliśmy, mówię, no to poczekaj, skonfiguruję to tak, żebyś łączył się tutaj z tym routerem za pomocą Wi-Fi. No i wszystko pięknie poszło, porty się otworzyły, ładnie gra, wszystko chodzi, a na kablu nie chodziło. No to mówię do niego, no to masz w domu jakiś inny kabel? No to mam. No to wziął ten drugi kabel, tylko to miał akurat krótszy, metrowy, no to podpiął pod router i ustawiliśmy i wszystko działało. Okazało się, że nowy kabel po prostu źle stykał tutaj ze stykami tutaj w konsoli. No powiem wam, też taki problem miałem, że to myślałem, że to jest moja wina po prostu, że źle zacisnąłem końcówkę, tak się zdarzyło. Tutaj podłączałem kable do konsoli PlayStation 4 tutaj w pokoju mojej córki i no zacisnąłem końcówki, sam wszystko włączyłem pięknie, no i patrzę, że to nie chodzi. Biorę drugi kabel, chodzi. No i okazało się, że to wina była tej końcówki. No to wystarczyło tej końcówki tak mocno do końca nie dociskać, tylko tam zostawiać trochę wyżej, bo w PlayStation 4 strasznie te styki są bardzo nisko i niektóre końcówki, jak są na przykład gdzieś tam na prasach automatycznych prasowane, to wystarczy, że będzie trochę mocniej dociśnięta i któryś z tych styków nie będzie tutaj stykał i nie nawiążemy w ogóle połączenia. I dziwne to było właśnie, że nawet patrzyłem, czy na routerze w ogóle lampka się wszystko ładnie paliła, wszystko było tutaj w porządku, a połączenia w ogóle nie mogłem uzyskać. Potem drugi kabel sprawdziłem, połączenie uzyskane było, wszystko pięknie chodziło, ale zdarzały się momenty, że podczas grania skakał bardzo strasznie tutaj ping między tutaj konsolą tutaj a routerem sprawdzałem i to coś było nie tak i były momenty, że tam po jakimś czasie jakieś pakiety zostały tutaj gubione i też ten kabel tutaj wymieniłem. I to nie było tak, że myślałem, że to jest wina konsoli, ponieważ podmieniłem konsolę swoją, podłączyłem i też było to samo, że coś nie łączyło w ogóle na tym tutaj kablu. No i jak podłączacie tutaj konfigurujecie internet, to zanim tam powymieniacie routery, to na początku zawsze spróbujcie podłączyć, jak Wam nie będzie działało na LANie, to konsolę podłączcie za pomocą Wi-Fi. Jeżeli Wam na Wi-Fi pójdzie i będzie Wam wszystko ładnie tutaj chodziło, no to winą najprawdopodobniej jest tutaj przewód łączący konsolę tutaj z internetem, bo nie sądzę, że popełniacie jakiś błąd przy połączeniu LAN, a na Wi-Fi dobrze konfigurujecie. No ja dużo przypadków takich właśnie jest, no na 10, 3, 4 przypadki są takie właśnie z tym tutaj, z tym połączeniem tutaj przewodowym. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.